Za ciasny jest dom duszy mojej, byś do niego mógł wstąpić. Rozszerz go. Grozi upadkiem, napraw go. Jest tam niejedno, co może razić oczy twoje. Wyznaję to i wiem o tym, lecz któż go oczyści? A do kogoż innego, jak nie do ciebie wołać będę, od skrytych grzechów moich oczyść mnie, Panie, i od obcych ustrzesz sługę Twego. Wierzę, że to mówię – Panie, ty wiesz, czym nie wyznał przed tobą Boże mój przeciw sobie samemu grzechów moich? A tyś czyś nie odpuścił niezbożności serca mojego? Nie będę się spierał z tobą, który prawdą jesteś, i nie chcę oszukiwać siebie samego, aby nie kłamała nieprawość moja sobie. Nie będę się przeto spierał z tobą, albowiem jeśli będziesz baczył na nieprawości moje, panie, panie. Tuż wydzierży.